DVD. Gryzelda! Wszystko mi zepsułaś! Gdzie ona się podziała? O, tutaj jest!
Jak się masz, Tom Tomku?
Co jest na tej płycie?
Cześć Nolik, cześć Simka. To kreskówka o Gulliverze w krainie Liliputów. Moja koleżanka mi ją pożyczyła. Jutro muszę jej oddać.
O czym jest ta historia?
O takim panu, którego statek rozbił się w krainie, gdzie ludzie są tacy maleńcy.
Mówisz o fiksikach?
Nie, to nie fiksiki, Liliputy.
Liliputy?
No tak. Wiesz co, Simka? Myślę, że fiksiki tak naprawdę mogą pochodzić od Liliputów.
No co ty? Dziadek przedstawił nam zupełnie inną historię fiksików.
Kiedy coś jest porządnie zrobione, mówi się, że ten, kto to zrobił, włożył w to całą swoją duszę. Dawno temu rzemieślnicy tworzyli rzeczy, które miały długo służyć i w każdej z tych rzeczy zostawiali kawałek duszy. Te maleńkie części duszy przemieniały się w małych pomocników zwanych fiksikami. Zamieszkiwały te sprzęty i codziennie się nimi opiekowały. I właśnie tak narodziły się pierwsze fiksiki. Z biegiem lat coraz mniej sprzętów robi się ręcznie. Teraz w większości zajmują się tym maszyny w fabrykach. Dlatego coraz mniej fiksików powstaje z ludzkiej duszy. Na szczęście fiksiki zakochują się w sobie i zakładają własne rodziny. Wychowują dzieci i posyłają je do szkoły i dzięki temu mamy kolejne pokolenia domowych naprawiaczy.
Coś ci się pomyliło. Nie jesteśmy liliputami, tylko fiksikami.
Tak, fiksikami.
Słuchaj, Tom Tomku, pokażesz nam ten film?
Tak, tak. Chcę się dowiedzieć czegoś o Liliputach. Naprawdę, bardzo.
Już wam włączam. O nie! Co się dzieje? Zepsułem płytę? Nie oddam koleżance zniszczonej płyty.
Spokojnie. Rzucimy na nią okiem. Połóż ją tu na fotelu.
Tom Tomku, dlaczego płyta jest pobrudzona dżemem?
Bo dotykałem jej palcami. To chyba oczywiste.
Przecież to jasne, że nie wiesz, jak działa płyta.
A wy wiecie, jak działa?
Tak, ja wiem.
Jak?
Gdybyśmy spojrzeli na płytę pod nocnym mikroskopem, zobaczylibyśmy rzędy małych kresek różnej długości. Te kreski to tak naprawdę kod. Zakodowane kreskówki, gry albo piosenki nagrane na płycie. W środku odtwarzacza laser odczytuje ten kod i pomaga przerobić go na obrazki i dźwięki. Jeśli dysk się zarysuje albo zabrudzi palcami, laser nic nie odczyta i płyta się nie włączy. Dlatego płyty muszą być czyste i przechowywane w pudełkach. Płyty powinno się trzymać tylko za krawędzie. A kiedy skończysz je odtwarzać, włóż je z powrotem do pudełka.
A co będzie z tą płytą? Muszę już ją wyrzucić?
Nie tak prędko. Nolik, pora na porządne czyszczenie. Lecimy po szczotki. Ajdź! Okej, Tomtomku, weź płytę. Właśnie tak. Teraz trzymasz ją dobrze.
Hurra! Płyta już działa!
Hurra! Teraz możemy obejrzeć film o Liliputach.
Hej, Gulliver! A ty co się tak rozsiadasz? Przecież już oglądałeś ten film.
Tak, wiem. I co?
Jak to co? Widzisz tę stertę płyt? Gdzie trzeba je włożyć?
Hmm? Do pudełek.
Odpływ.
Hej, Nolik! Pomóż mi! Odkurzymy wiatrak w laptopie.
Teraz nie mogę. Razem z Tomkiem malujemy laurkę na rocznicę ślubu jego rodziców.
Oj, biedaczysko, pewnie padasz z nóg.
Hej, Simka, cieszę się, że jesteś. Krótkie pytanko. Nie wiem, czy mam napisać dekadolecie czy dziesiątlecie ślubu.
Wiesz, tak w ogóle mówi się dziesięciolecie ślubu, albo najlepiej namaluj dziesiątkę.
Dobry pomysł, ale najpierw wymienię wodę. Za chwilę wracam. Oj, to obrączka mamy. O, oj, nie, czekaj! O nie, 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 co ja narobiłem? <laughs> Zepsułem mamie i tacie ich wyjątkowy dzień.
Gdzie? W łazience?
Była tam obrączka mamy i wpadła mi do umywalki i popłynęła sobie.
Oj, no to mamy klops.
Nigdzie sobie nie popłynęła. Nie wiesz, jak działa syfon w umywalce?
Jak działa, co?
Syfon to taka zakrzywiona rurka pod umywalką.
Woda wypływa z kranu, a następnie trafia do syfonu. Dalej płynie do kanalizacji. Kiedy zakręca się wodę, nie wszystko płynie dalej. Część zostaje jeszcze w syfonie. Dzięki temu zapachy z kanalizacji nie trafiają do naszych domów. Obrączka jest cięższa od wody, więc jeśli wpadnie do odpływu, to nie popłynie dalej. Zostanie na samym dnie syfonu.
To znaczy, że nie wszystko stracone.
Tak, ale jak można się dostać do syfonu?
Nie wiem, ja nie potrafię pływać.
Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Masz może jakiś sznurek?
Coś się znajdzie.
Idź po niego, a ja za chwileczkę wracam.
Tak tego nie naprawię. Potrzebuję spawarki.
Tatkus! Pożyczysz mi na chwilę swoją gadżetorbę?
Tak się akurat składa, że teraz też jej potrzebuję.
Matia, w takim razie może ty mi pożyczysz swoją.
Co?
Za chwilę ją odniosę.
Hej, dokąd idziesz? Tylko bądź ostrożna, kochanie.
Właśnie poznaliście fiksiki. Pomagamy naprawiać urządzenia i sprzęty. Te sprzęty są bardzo duże, a fiksiki są maleńkie. Dlatego używają różnych narzędzi. Dawno temu fiksiki korzystały z tego, co akurat znalazły. Z małych piórek, sznurków, pinesek. A teraz mają poręczne gadżetorby. W środku znajduje się mnóstwo różnych narzędzi. Wystarczy wcisnąć guzik i gadżetorba już się kręci i wyrzuca hak albo magnes. A nawet i spadochron. Każdy dorosły fiksik ma swoją własną gadżetorbę. Dzieci, zanim je dostaną, chodzą do szkoły, w której pilnie się uczą, a potem zdają egzamin na pełnoprawnego fiksika. I dopiero po tym wszystkim dostają własne gadżetorby.
To jak? Wskoczysz tam ze zwykłym plecakiem?
Nie jest taki zwykły.
Właśnie. I co?
He?
Właśnie powiedziała, kiedy pociągnę za sznurek, wciągnijcie mnie.
Rozumiem.
Powiedział, rozumiem. Powiedziała, że nie muszę powtarzać twoich słów.
Simko, Noliku, dziękuję. Bardzo mi pomogliście.
Powiedziałam, że od tego są fiksiki.
Tom Tomku, a z kim ty tam rozmawiasz?
O, twoja mama wróciła.
Z nikim. Hej, przemienicie się z powrotem? Chcę was o coś zapytać. Zapomniałem, czy miało być dekadolecie ślubu, czy dziesiątlecie ślubu.
Namaluj dziesiątkę!
Namaluj dziesiątkę.
Macie rację.
Dźwignia.
Nowy rekord w podnoszeniu ciężarów!
Heh, i to ma być rekord? Zobacz, Nolik, ja to podniosę jednym paluszkiem.
No brawo! A nocną szafkę dasz radę podnieść?
Nie wiem, nie próbowałem.
W takim razie spróbuj. Haha, nie ma szans. A przecież jesteś dużo większy od tej nocnej szafki. Zobacz, ja dam radę podnieść wielki ołówek. A widzisz, że jestem od niego dużo mniejszy. Więc kto jest silniejszy, ty czy ja?
Chyba jednak nie ja.
Fiksiki może i są bardzo małe, ale są o wiele silniejsze od ludzi. Tak, zgadza się. <laughs> Co, nie wierzycie mi? Kto jest silniejszy? Słoń czy może mrówka? Myślicie pewnie, że słoń. Oczywiście jest od niej większy, ale czy wiedzieliście, że jedna mrówka podniesie 50 innych mrówek? No a taki słoń nie uniesie nawet jednego słonia. Wychodzi na to, że jak na swój rozmiar to mrówka jest silniejsza od słonia. To samo tyczy się fiksików. Te maluchy są niespodziewanie silne. Mogą podnieść przedmioty, które są 100 razy cięższe od nich. Skaczą też na wysokość 50 razy wyższą od swojego wzrostu. Gdyby ludzie byli tak samo silni jak one, wtedy potrafiliby w pojedynkę podnieść samochód.
Tak, Tom Tomku, chyba pora trochę poćwiczyć.
Ale jak?
Podnoś ciężarki, albo jeśli chcesz, pożyczę ci swoją sztangę.
<laughs> Dziękuję. Raczej wezmę ciężarki od taty. Chyba są w jego pokoju.
O, widzę jeden.
A gdzie się podział drugi? Aha, tutaj jest. Zaraz się wyciągnę.
Dalej, dalej, postaram się pomóc.
Chyba utknął.
Dobrze. Odsuń się, wyciągnę ci go. Czy on jest przyklejony do podłogi?
Hej! Co to za hałasy?
Cześć, Simka. Nie możemy wyjąć ciężarka spod kanapy.
Nie dziwi mnie to, bo kanapa przyciska go do podłogi.
A więc o to chodzi. Już się martwiłem, że siły mnie opuściły. Znaczy, że będziemy musieli podnieść kanapę.
Nie damy rady. Jest dla nas za ciężka.
Damy radę! Tom Tomku, przynieś z pokoju swój kij do hokeja.
Mhm.
Przecież nie przesuniemy kanapy kijem do hokeja.
Zaczekaj, zaraz wyjaśnię.
Proszę, już go mam. A na co ci on?
Wykorzystamy go jako dźwignię.
Dźwignię?
Zgadza się. Dźwignia działa tak samo jak dwuosobowa huśtawka, czyli deska, która leży na punkcie podparcia. W dźwigni jedna strona jest dłuższa od drugiej. To właśnie jest jej tajemnicą. Dzięki takiej dźwigni można podnieść praktycznie wszystko. Wystarczy tylko wsunąć pod coś ciężkiego krótsze ramię i docisnąć dłuższe ramię. Im dłuższe to ramię, tym większy ciężar można podnieść. I właśnie tak dźwignia daje ludziom więcej siły. Dobrze, widzisz tu gdzieś punkt podparcia?
Może ciężarek? Myślisz, że się nada?
Świetny pomysł! Widzę, że to zrozumiałeś. Jesteś gotowy?
Tak jest!
Więc dociśnij, Tom Tomku!
Tak, udało się!
Widzisz?
Jestem taki silny, widzieliście? A teraz patrzcie, jak podnoszę te ciężarki. Na pewno dam radę.
<laughs> Przecież już ci mówiłem, lepiej zacznij od mojej sztangi.
Nie widziałeś, jak podniosłem kanapę?
To nie ty ją podniosłeś, tylko dźwignia.
Słyszałeś kiedyś powiedzenie wiedza to siła?
Słyszałem.
Chociaż fizyczna siła na pewno ci nie zaszkodzi.
Dlatego łap za dźwignię i idź pograć w hokeja. Widziałeś, jacy ci zawodnicy są napakowani?
Budzik. Ha! I znowu nie zadzwonił. Nolik, musimy naprawić ten budzik. Simka, obudź Tomtomka.
Tom Tomku! Wstawaj! Tom Tomku! Hej, spóźnisz się do szkoły!
Tom Tomku! Natychmiast wstawaj!
Jejku, tu jest niesamowicie. A gdzie znajdziemy baterię?
Oj, to stary zegarek mechaniczny. Nie potrzebuje baterii. Ma tylko sprężynę.
A jak to działa?
Ludzie nakręcają ciasno sprężynę, która potem powoli się odkręca i napędza tryby, które obracają wskazówkami zegara.
Au!
Co?
Budzik nie zadzwonił! Pośpiesz się! Leć pod prysznic!
Tom Tomku, czyżbyś dopiero wstał?
Tato, budzik nie zadzwonił, jest zepsuty.
Już widzę, w czym problem. Nie obraca się, bo piórko utknęło w trybikach. Nolik, pomóż!
Tatkus, co się dzieje?
To chyba trzęsienie ziemi!
Rzeczywiście zepsuty. Pora wreszcie wyrzucić tę staroć. Tom Tomku, wychodzę do pracy. Nie spóźnij się do szkoły.
Dobrze.
Gdzie my jesteśmy?
W koszu na śmieci!
I co się teraz z nami stanie?
Posłuchaj, Noliku. Ludzie wyrzucają zepsute sprzęty bez chwili zastanowienia. Nawet urządzenia, które da się naprawić, często lądują na śmietniku. Śmieci są wywożone na straszliwe, okropne miejsce zwane wysypiskiem. Jeśli fiksik zostanie w środku zepsutego sprzętu, znajdzie się w ogromnym niebezpieczeństwie. Kiedyś mój wujek trafił na wysypisko w starym telewizorze. Ledwo udało mu się umknąć przed wielkim buldożerem. Cudem zdołał uciec w drodze do spalarni. Po tym incydencie wędrował po wysypisku i starał się wszystko naprawić. Po pewnym czasie kompletnie zdziwaczał. Dobrze, że ratownicza grupa fiksików zdołała go znaleźć i sprowadzić do domu. Nie chcę cię wystraszyć, ale możliwe, że trafimy na wysypisko.
Tatkus, boję się.
Gdzie się podział budzik?
Może tata go wziął, żeby go naprawić.
<gasps> Nolik i Tatkus byli w środku.
Został jeszcze kawałek!
Nie chcę skończyć na wysypisku.
Bez obaw. Mam jeszcze jeden pomysł. Musimy naprawić budzik i nim zadzwonić.
Tylko jak?
W środku zegara jest główna sprężyna, a tutaj jest jeszcze druga. Ta druga jest zablokowana i tak sobie czeka. Kiedy mała wskazówka dotrze do ustalonej przez budzik godziny, sprężyna zwalnia hamulec i tryby zaczynają się kręcić. Sprawiają, że mały młoteczek bardzo szybko uderza w dwa dzwonki.
I tak dzwoni mechaniczny budzik.
Czyli to piórko blokuje tryby i nie pozwala młoteczkowi uderzyć w dzwonek.
Tak, zgadza się. Postaram się je rozkołysać, a ty je wyciągnij. I raz, i dwa, i trzy.
Tidisz!
Simko, chyba słyszę dzwonek budzika.
Biegnij za tym dźwiękiem! Szybko!
Aha, ktoś wyłączył alarm w budziku.
Ło!
O!
Zaraz znowu będzie to trzęsienie ziemi.
Nolik! Nolik! Jestem! Nolik!
Naprawiliśmy budzik.
I co było z nim nie tak?
Piórko utknęło w trybikach. Jak piórko znalazło się w zegarku?
O, pewnie wleciało tam, jak przykryłem budzik poduszką. Nie chciało mi się wstać.
Dobrze rozumiem? Przez to, że nie lubisz wstawać wcześnie rano, omal nie trafiliśmy na wysypisko?
A tak w ogóle, to jeśli za chwilę nie wyjdziesz do szkoły, spóźnisz się na lekcję.
O, masz rację, ha!
Pilot.
Hej, Simka, guzik w pilocie się zaklinował. Jak możemy go wyciągnąć?
Patrz i ucz się, braciszku. Pomożesz? O, dalej, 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 dalej! O, mogę już puścić szpilkę? Ups. Nolik, ukryj się gdzieś. Nolik! Ukradła pilota! Nolik? Gdzie się podziałeś? Nolik!
Dzień dobry, fiksiki. Hej, gdzie jesteście?
Hej, Tom Tomku! Przyszedłeś w samą porę. Gryzelda uciekła z pilotem do telewizora.
No i co? Da się go włączyć bez niego. A za chwilę będzie moja ulubiona kreskówka.
Na razie musisz zapomnieć o kreskówce. Nolik zaginął! Obawiam się, że schował się w twoim pilocie.
A Gryzelda go zabrała! O nie, Nolik ma poważne kłopoty.
Tom Tomku, na pewno coś na to poradzisz!
Gryzelda, Gryzelda! Do mnie! Gdzie ona się schowała? Pójdę poszukać w innych pokojach.
Simka! Tomku, tutaj jestem, tu na pilocie! Na razie muszę poczekać.
Gryzeldy nigdzie nie ma. A ty gdzie? Hej, Simka!
Pobiegłam po gadżetorbę.
Jak chcesz ją wykorzystać?
Poszukam promienia podczerwonego, który wylatuje z pilota.
Doskonale! Ale co to?
Zaraz ci wyjaśnię. Wewnątrz większości pilotów jest specjalny rodzaj żarówki zwanej diodą emitującą światło, czyli inaczej LED. Kiedy wciskamy guzik, dioda LED wysyła niewidzialne promieniowanie. A w telewizorze jest odbiornik tego podczerwonego promienia. Telewizor rozumie polecenia, które wysyła pilot i je wykonuje. I tak zmienia kanał albo głośność.
Skoro ten promień jest niewidzialny, to jak chcesz go zobaczyć?
W gadżetorbie mam specjalne gogle, które nam pomogą.
I co teraz?
Zawołaj Nolika. Niech wciśnie którykolwiek z guzików pilota.
Nolik! Musisz wcisnąć jeden z guzików na pilocie.
Guzik, ale jak ja mam to zrobić? Dobrze, chwileczkę. Gryzelda lubi żuć stare skarpetki. Miau! Miau! Oj, mamma mia! Za chwilę zje mnie razem z tym pilotem!
Ja tutaj nic nie widzę.
Tam coś mamy. Tutaj jest. Schowała się pod łóżkiem.
Gryzelda, chodź tu. Może chcesz parówkę? A więc tak się ze mną bawisz? Niech ci będzie.
Hurra! Nic ci się nie stało.
Jak nie znaleźliście?
Po prostu szukaliśmy promienia z pilota. Szkoda, że ja też nie mogę go zobaczyć.
Co ty opowiadasz? Możesz. Jeśli chcesz zobaczyć podczerwień, wystarczy, że popatrzysz przez cyfrowy aparat. Naprawdę, spróbuj. Uruchom aparat na telefonie. Następnie wciśnij jakikolwiek guzik na pilocie i nakieruj na niego swój aparat. Zobaczysz jasną kropkę na ekranie komórki. To światło, które emituje dioda. To specjalne światło, którego nie da się zobaczyć gołym okiem. Możesz też spróbować wycelować pilot w lustro, a potem przez aparat zobaczysz, jak w pilocie włącza się dioda LED. A to oznacza, że ten niewidzialny promień odbija się od lustra tak samo jak światło widzialne. Możesz sterować swoim telewizorem również dzięki światłu odbitemu od lustra. Nie wierzysz mi? W takim razie sam spróbuj.
A tak w ogóle, gdybyś nie upychał zabawek pod łóżkiem, znaleźlibyśmy pilota bez moich gogli.
Nie przejmuj się nimi. Posprzątam, jak skończę oglądać kreskówkę.
Koniec.
I co, już skończyłeś? No to sprzątamy. <laughs>